M D T V. Jesteś pierwszy raz na FIBO?
Tak, pierwszy raz jestem w tym roku na FIBO. Wcześniej miałem starty przede, przeważnie w tym terminie i nie mogłem występować, a w tym roku jakoś się udało. Sponsor mnie namówił i jestem.
A powiedz, jak wyglądają te targi w porównaniu do Arnold Classic? Teraz byłeś na zawodach w Arnold Classic. Tam też są bardzo wielkie targi odżywkami, yy, ze sprzętem kulturystycznym. Jak to wygląda w Stanach? Jak to wygląda tutaj u nas w Europie?
Jeżeli chodzi o e, suplementy, odżywki, e, to targi w sumie bardzo podobnie wyglądają. Nawet, nawet scena, powiedzmy, zbliżona jest i wielkością. E, z tym, że tutaj na FIBO dużo, dużo więcej sprzętu jest wystawianego, takiego fitness i w ogóle z tą branżą fitness bardziej związane. Tam natomiast y, typowe nastawienie jest na kulturystykę. No i, no i, no i to właściwie tyle. Tam jeszcze dodatkowo oczywiście rozgrywanych jest wiele różnych zawodów, różnych dyscyplin sportowych, natomiast tutaj są tylko i wyłącznie pokazy albo kulturystyczne, albo fitness. Także trochę się różni, ale, ale jeżeli chodzi o rynek odżywkowy, stanowiska z odżywkami, to jest to bardzo zbliżone i wielkościowo, i, i firmami nawet pokrywa się.
Yy, też tak widzę, bo jestem tu już któryś raz z rzędu, że, że jednak te FIBO, europejskie targi są jakby coraz bardziej nastawione na fitness. Coraz mniej tutaj kulturystów, coraz mniejsze powierzchnie zajmują takie typowo e, kulturystyczne stoiska. No miejmy nadzieję, że to się kiedyś zmieni. Powiedz nam coś o, o swojej firmie, o, o, o swoim sponsorze.
No jestem ze sponsorem związany już drugi rok. Mam nadzieję, że podpiszę również umowę na, na następny rok, trzeci z rzędu. Jak na razie jestem zadowolony ze współpracy, także firma pomaga mi w częstych startach i myślę, że, że te sukcesy, które osiągam, są też po części za sprawą właśnie firmy Ultimate.
Niewątpliwie dobry sponsor, bo postępy, jakie robisz, są yy, oszałamiające. Cały czas startujesz, powiedz, czy masz zamiar odpocząć, czy dalej ciągniesz tak?
No tak naprawdę to właśnie w tej chwili odpoczywam od treningów ciężkich, natomiast męczę się, że tak <laughs> w cudzysłowie nazwę to startami. Natomiast jak zacznę robić ciężkie treningi, będę odpoczywał od startów, także, także nie jest to tak, że, że są ciężkie treningi, ciężkie starty i później jest odpoczynek dopiero, tylko jakby zmieniam to po prostu. A starty, no to startować będę, mam nadzieję, do końca czerwca. Później okres, powiedzmy, taki odpoczynku od, od startów, natomiast okres ciężkich treningów około trzech miesięcy i będę przygotowywał się do Mistrzostw Świata.
Będę chciał bronić e, tytułu w kategorii Open. Nie wiem, czy mi się to uda, będzie bardzo ciężko. No i chcę oczko wyżej przeskoczyć, wystąpić w kategorii super ciężkiej. Mam nadzieję, że razem się tam spotkamy na scenie. Liczę na to bardzo. <laughs> No i dużo, dużo startów na jesieni będzie na pewno, także myślę, że do połowy września, no, przepraszam, grudnia nawet będę występował właściwie tydzień w tydzień. Także znowu będę się męczył startami, a odpoczywał od ciężkich treningów.
E, A jeszcze jedno pytanie, bo nurtuje to bardzo wielu zawodników e, kategorii ciężkiej. Co z mistrzostwami Polski? Odpuszczasz czy będziesz?
E, może powiem tak, że, że na Mistrzostwach Polski będę i nie opuszczę ich na pewno. <laughs>
E, W roli zawodnika.
E, no będę na scenie występował, myślę.
Okej, dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Pozdrawiam.